Hejka, uuu, co tam? Ile masz latek, ślicznotko?
Tam? Jeszcze 17.
17? O, ja 18 mam.
No, to fajnie.
Skąd pochodzisz?
Z Podlasia.
O, a właśnie ostatnio patrzyłem, nie? Na Podlasiu ładne dziewczyny chodzą. Byłem na takim targu, wiesz? W Poznaniu. W tym, w Podlasiu.
Tak. No to fajnie, no to fajnie.
No. Chłopaka masz, czy nie?
Nie.
W ilu związkach byłaś?
Dwóch.
Uuu, i co wy, nie wyszło wam.
No, nie wyszło.
To na ciebie patrzę, nie, bo ogólnie jestem umówiony z jedną dziewczyną z Ome, nie? Zaplanowałem romantyczny spacer i piknik, co sądzisz?
Bardzo fajnie.
Chyba że ciebie wezmę, no nie wiem. Które ładniejsze, teraz mogę sobie wybrać.
A w ogóle wszystkiego dobrego z okazji Dnia Mężczyzny.
Ej, no właśnie, dzięki. O, pierwsza dziewczyna mi złożyła. Wow. A tobie jest spóźnione na Dzień Kobiet, nie?
No dzięki, dzięki.
Podasz mi Instagrama swojego?
No. Czy podam ci mojego Instagrama? Nie zawsze odpisuję właśnie. No dobra.
Co?
No dobra, niech ci będzie.
Ty mi łatwiej idzie te Instagramy wyciągać niż takiemu youtuberowi. Wczoraj taki youtuber Maltixon, nie?
No.
Jego donator dał mu wyzwanie, jeżeli wyrwie 15 Instagramów w ciągu 20 minut, co nie? To dostanie ile? 600. Zgadnij, ile mu się udało.
Nie udało się.
Nie udało mu się. 11 miał osób. 4 zabrakły, czaisz? A ja mu 300 wysłał, nie?
Lipa, lipa. No widzisz.
To co, idziesz ze mną, czy nie? Na randeczkę?
A gdzie?
No, nie wiem, no na romantyczny spacer, później możemy iść na piknik. Na maczka jakiegoś.
Nie jem McDonalda.
Co lubisz jeść?
Sushi.
Sushi?
A jak na przykład mogę zrobić pizzę, mogę zrobić same jedzenie, nie muszę zamawiać.
O! Może ty? To ja do ciebie do domu już.
Zapraszam.
<laughs> Te? Serio zapraszasz?
No.
Co ty głodasz? Hejka.
Siema.
Dzisiaj jakieś ładne dziewczyny na Ome coś są. Ty do niej zaliczasz oczywiście. Sigma do ciebie. Ile masz lat? Piękna koleżanka.
W tym roku 17.
O, już myślałem, że 14, dobra, uf. Ja 20 w tym roku. No. A jakie województwo?
Śląskie.
O, na Śląsku. Mówisz po ślązacku?
Boże, nie, nie mówię.
A powiedz mi, byłabyś z chłopakiem, który jest biedny jak mysz kościelna?
No, a czy to ma jakieś znaczenie?
Nie, no tak tylko pytam, wiesz?
No okej.
No, dokładnie tak, koleżanko. I myślę, że odpowiedziałaś dobrze. A czemu ty się zarumieniasz, ej?
No nie, po prostu napieprzyłam różu na ryj.
Zarumieniasz się.
W świetle Jupitera.
Wow, ale edity, ja nie mogę.
Dzięki. Pozdro, Sigiemeczko. Podasz mi Instagrama swojego?
No nie, no nie rozdaję Instagrama.
No dawaj Insta, laska.
Nie rozdaję, nie rozdaję.
I'm as good as dead without my money. I need my money!
We need Makarov. Where is he?
Siemano, uuu. Co tam, koleżanko?
Siema.
Zajebisty makijaż. Ile taki makijaż robiłaś?
15 minut.
Wow, tu nawet nieźle ci powiem, nie?
No.
Moja siostra to taki robi chyba z 2 godziny.
Aha.
A skąd jesteś?
Okolice Kielc, a ty?
Ja też z Kielc jestem.
Tak?
No, ładne masz oczy.
Dziękuję.
A jak masz na imię?
Wiktoria, a ty?
O, Wiktoria, uhuhu. Ja Damian.
A ile masz lat?
18, a ty?
Też.
Też masz 18? Ja bym ci dał z 19.
Tak?
No. Czy masz chłopaka, czy nie? Uuu, ty nie masz chłopaka, na pewno masz. Z kamerze.
No nie mam. Fajne.
Fajny edit z rybkami.
No.
Jaki jest twój typ chłopaka, koleżanko? O ty Uuu, siema.
Cześć.
Co tam? Czekaj, muszę ściągnąć słuchaweczki.
Okej.
Co porabiasz na Ome, koleżanko?
Nie wiem, tak sobie wyszłam, mi się nudzi, a ty?
Nie rozumiem ludzi, którzy wchodzą na Ome, że się nudzi im.
No to czemu ty wchodzisz?
Nie, no ja tutaj jestem po dobre korzyści.
Jakie Jakie korzyści?
Materialne. Nie wiesz, o co chodzi?
Jakie korzyści?
No zaraz się dowiesz. Ile masz lat?
Jak myślisz? Mało.
17 lat. Nie, no nie mów, że masz 14 lat.
No.
No nie, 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 nie.
Jeszcze nieskończona, nieskończona.
No co? Czy masz 13?
No. No.
Nie.
No.
Wyglądasz na 17 lat.
To dobrze. Mogę ci kłamać, tyle mam lat, ale tego nie robię, nie kłamę.
Pokaż legitymację, jak ściemniasz mnie.
Nie mamy legitymacji. Po co ci te okulary w ogóle? Co to ma być?
No nie wiesz? Jeszcze nie wiesz?
Nie?
Ja nie mogę.
O nie! Nie, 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 nie.
Tak, tak. <laughs> Witam ciebie.
Nie, nie, nie.
Będziesz na YouTubie.
Nie, zestresowałam się.
Czemu? Masz Instagrama?
Mhm.
Podasz mi Instagrama?
Nie.
Woda. Uuu, dwie dziewczyny. A to wy znowu, elo!
Oliwia!
A wy jesteście krejzolki, nie? Takich dziewczyn brakuje na tym świecie, nie? A co sądzicie o przyjaźni damsko-męskiej?
Istnieje czy nie?
Istnieje.
Istnieje, nie. Nie istnieje według mnie.
<laughs> Ja tańczę, tańczę.
Znaczy no, na długą metę nie, na długą metę nie. Oliwia!
Wow, Oliwia, wow, rozkręca się dziewczyna. Wow!
Ej, Oliwia, brat ma streama na przykład. A! Oliwia!
Mój ulubiony kolor.
Ej, piszą widzowie. Oliwia, ale ona jest piękna ta Oliwia, wow, ale ładna. Brałbym ją, biorą. Piszą. Się pytają, ej, widzowie się pytają, czy Oliwia zatwerkuje ładnie nam.
No.
Oliwia!
Nie, no nie. Ale umiem twerkować.
Ej, daj, pokaż mi tak.
Te umiesz? Pokaż! Dobra, wyłączam nagrywanie.
Czekaj.
Pokaż, pokaż Oliwia, jak twerkujesz.
Oliwia!
Pokaż Oliwia, jak twerkujesz, dawaj.
Nie. Nie.
Dawaj.
Oliwia, pokaż. Oliwia twerkuje na 500 zł blikiem.
Dobra, wyślę. A myślałem, że jak dla mnie, jak na randeczkę idziemy, to za darmo będzie.
Nie. Nie, bo Oliwia musi się wystroić.
Ej, dobra, a patrzcie, a czemu Oliwia się, kurde, zarumienia? Patrzcie na to.
Mówię do niej, to się zarumienia.
O.
Dobra bajera to moje Jestem, gdzie chcę, ale będę. Jeszcze nie znasz tych numerów, ale będę.
Wow!
Ale gówno.
Oliwia.
<laughs> Patrz na Oliwia. O, to miało być, czekaj. Ej, to miało być. Uuu.
Oliwia jakaś pokorna.
Jak się ja... Ej, Lena! Lena, Oliwia idzie na tego. Na romantyczny spacer, na piknik i na maczka, a ty co?
Tak, jedną ręką, paluszkiem bym ci tak wywaliła, żebyś leżał.
Ta, Lena, Lena, o ty. Chciałabyś, Lenka. Leneczka chciałaby, nie?